Wczoraj komentator ogłosił, że Messi jest najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. No, oczywiście powód jasny, w zwycięskiej drużynie, a dokładnie poprowadził do zwycięstwa drużynę Argentyny. No, rzeczywiście na pewno to było wielkie wzruszenie, przeżycie, też na trybunach żona, dzieci, także wielkie, wielkie szczęście, radość, euforia i tak dalej. Ale co będzie jutro, pojutrze i tak dalej? No, wielu ludzi osiągnęło podobny wynik, na przykład Diego Maradona, a potem szukali szczęścia w narkotykach czy gdzieś indziej. No to znaczy, że jednak to do końca szczęścia nie daje. Warto więc zapytać się, co daje szczęście trwałe, które nie przeminie, które nie, że tak powiem, zwietrzeje na drugi, trzeci czy dziesiąty dzień. I kiedy czytamy Biblię, to widzimy dwa takie powody do radości. Pierwszy, chyba największy, bo Jezus go w takim oddzielnym pakiecie pokazuje, kiedy jego uczniowie, to jest Ewangelia Łukasza, 10 rozdział, kiedy jego uczniowie cieszą się, że nawet duchy ustępują, są im posłuszne, wyganiają i tak dalej, że mają takie sukcesy w życiu i służbie. Jezus mówi, nie cieszcie się z tego, ale cieszcie się, że wasze imiona w niebie są zapisane. Czyli radość ze zbawienia. Człowiek zmierzał do potępienia, gdzie miał spędzić wieczność w oddzieleniu od Boga. Teraz jest zbawiony. To już jest, że tak powiem, powód do radości, który nigdy nie przeminie i który przewyższa wszelkie możliwe radości ziemskie. A drugi, związany z nim, opisany jest w liście apostoła Pawła, w pierwszym liście apostoła Pawła do Koryntian w 9 rozdziale. Tam są właśnie przedstawieni sportowcy, 25 werset. A każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje, tamci wprawdzie, aby znikomy zdobyć wieniec. No, nawet i Messi już dziś albo jutro będzie o tym wiedział, że to znikomy wieniec. My zaś, my chrześcijanie, którzy od Jezusa dostaniemy nagrodę w niebie. Wieniec nieznikomy, radość nieporównywalna.